Dlaczego zniknął? Jeśli czujesz, że to o tobie, to posłuchaj do końca. Wszystko zaczęło się szybko. Intensywność, emocje, wiadomości, może obietnice. Ale coś go przerosło. Tempo go przestraszyło i nie wiedział, co z tym zrobić. Z jednej strony chciał budować, ale zabrakło mu odwagi, by być w tym regularnym. On czuł, że nie dorasta do tej relacji, że ty jesteś bardziej gotowa niż on. On zderzył się z twoją dojrzałością, zasadami, głębią, a on jeszcze nie dojrzał do takich zobowiązań. To nie była zabawa, tylko coś poważnego, a to go wystraszyło. I tak, zrobił to, co robi ktoś niedojrzały. Zniknął. Bał się zranić, ale i sam nosi w sobie rany. I zamiast się otworzyć, to wybrał ucieczkę. To nie twoja wina, że on zniknął. On nie zniknął, bo było za mało, ale właśnie dlatego, że było dla niego za dużo i nie umiał przyjąć twojego dobra. Zostaw serduszko, jeżeli poczułaś, że to o tobie. Zaobserwuj mnie, a zrobię dla ciebie kolejne czytanie. Co teraz czuję i czy wróci? Napisz, już wiem i nie szukaj winy w sobie.